Amerykański pisarz Stephen Ambrose napisał kiedyś, że przeszłość jest źródłem wiedzy, natomiast przyszłość jest źródłem nadziei i ci, którzy miłują przeszłość, wierzą potem w przyszłość. I dlatego ja tak bardzo cieszę się z tego powodu, że mogę być częścią tak fantastycznego projektu jak Kronika Filmowa Smolca. Jedna część jest poświęcona Adamowi Smoterowi, wybitnemu działaczowi sportowemu ze Smolca i zarazem założycielowi, prekursorowi Sokoła Smolec, klubu piłkarskiego. Natomiast ta będzie poświęcona przemianom infrastrukturalno-społecznym, o którym ja postaram się opowiedzieć, oraz również historii sportu smoleckiego. Otóż w latach 60. XX wieku Wydział Urbanistyki i Architektury ówczesnego powiatu wrocławskiego miał plany. Miał być sporządzony wtedy plan zagospodarowania przestrzennego Smolca, w ramach którego do roku 1980 na naszym terenie miało zamieszkać ponad wtedy 2,5 tysiąca osób. Wiemy o tym, że miały powstać dwu-, trzykondygnacyjne budynki przy dzisiejszej ulicy Głównej, natomiast w kolejnej części Smolca miały powstać budynki szeregowe, ale również, co jest ciekawe, to to, że miały zostać zagospodarowane pod względem rekreacyjnym tereny wokół ruin zamku oraz tereny wokół Smoleckiego Stawu. Miało tam powstać boisko sportowe oraz ośrodek kempingowy, no ale niestety te projekty absolutnie się nie ziściły. Natomiast taką datą dla Smolca przełomową, taką datą bardzo krytyczną jest rok 1999, wtedy kiedy spółka Ekobau zaczyna sprzedawać działki na dzisiaj tak zwanym Nowym Smolcu. No i osobą, która jako pierwsza wbiła palik, że tak powiem, pod budowę swojego domu, był świętej pamięci pan Zdzisław Wojtasiak. Ten bardzo szybki rozwój demograficzny Smolca pociągnął za sobą szereg problemów. No, niestety było tak, że infrastruktura nie nadążyła po prostu za nim. No i pierwszym ogromnym problemem było to, że w owym czasie mieszkańcy tak zwanego Nowego Smolca nie byli podłączeni do kanalizacji gminnej, tak? Byli podłączeni, że tak powiem, do takiego zbiorczego szamba, no co wiązało się z takim problemem, że bardzo często po tamtej części Smolca jeździły samochody asenizacyjne, tak? Dopiero później ten problem został rozwiązany. Kolejnym problemem, który tak naprawdę jest problemem do dzisiaj, tak, jest brak chodnika. Powstał oczywiście chodnik przy ulicy Chłopskiej, niemniej cały czas bardzo brakuje nam Tej części, która łączyłaby bezpośrednio obie części Smolca. Również problemem takim samym jak 100 lat temu, tylko że w o wiele większej skali, jest to, że oczywiście pojawiło się dużo więcej w Smolcu rodzin, które mają dzieci. Okazało się, że szkoła smolecka jest po prostu za mała. Najpierw oczywiście została wybudowana tak zwana przybudówka, no ale bardzo szybko okazało się, że również ona nie wystarcza. No i w tej chwili jest budowana nowa szkoła, nowy zespół szkolno-przedszkolny w Krzeptowie, który otworzy swoje podwoje w roku 2024. Jest więcej dzieci, no ale również jest więcej osób starszych, które no, prędzej czy później umierają. Tak? I okazało się również, że cmentarz smolecki stary, tak, liczący już w tej chwili no, ponad 150 lat, no też dalece miejsca tam nie wystarcza. Tak? I w roku 2016 został otworzony nowy cmentarz również przy ulicy Kościelnej. Jest tam oczywiście wspaniała kaplica ponadwyznaniowa. Również problemem dotyczącym komunikacji pomiędzy Smolcem a Wrocławiem, no było to po prostu, że nie było tam regularnego połączenia autobusowego nowego Smolca z Wrocławiem. No dzisiaj, że tak powiem, jest ten problem w dużej mierze, no czy może nierozwiązany, tak, ale no jeżdżą, tak, autobusy MPK. Również został oddany przystanek stacji kolejowej w Mokronosie Górnym. Mnie cieszy jednak to, że przede wszystkim, że znalazła się taka grupa osób, która poprzez swoją działalność społeczną łączy obie społeczności. W roku 2003 powstał portal smolec.pl, którego twórcami byli Grzegorz Stasik i Radosław Puchała. W roku 2014 powstał portal smolec24.pl, którego twórcą jest Tomasz Sorubka. Również bardzo cieszy mnie to, że taką funkcję integracyjną spełniają organizacje pozarządowe, które działają w Smolcu. Ja tylko przypomnę niektóre, to jest Towarzystwo Przyjaciół Smolca, którym teraz kieruje Katarzyna Pytlos. To jest Fundacja Smolec, na czele której stoi pani Halina Wiśniowska, również opiekująca się seniorami, którzy mieszkają na naszym terenie. To jest również Koło Gospodyń Wiejskich, którym kieruje pani Henryka Rybak. To jest oczywiście Ochotnicza Straż Pożarna. No, tych organizacji w Smolcu jest Bardzo wiele, ale też niebagatelną rolę odegrał tutaj Kościół, odegrała tutaj parafia. W Smolcu jest ponad 20 grup działających przy parafii, no i wspólnie w nich modlą się razem. Niewątpliwie tym, co bardzo mocno spaja ze sobą mieszkańców Smolca i z czego jesteśmy bardzo dumni, to jest Smolecka Zadyszka, której ojcem jest również Tomasz Sorubka.
Stając się mieszkańcem Smolca, miałem wizję, koncepcję stworzenia tenisa ziemnego w Smolcu dla społeczności lokalnej. I tak w 2006 roku rozpoczyna się inwestycja pod tytułem Korty tenisowe przy ulicy Śliwkowej. Powstają 3 korty i zaplecze tenisowe. I pierwszy już turniej w 2008 roku rusza pełną parą. Na początku 8 zawodników i 2 kobiety i rozrasta się to coraz bardziej. W roku 2017 dołącza do nas również Omega Smolec, która daje możliwość grania przez cały rok w Smolcu. Mamy ligę tenisową singlową, ligę tenisową deblową. W lidze singlowej startuje około 40 zawodników, w debla 16 par. Możemy się poszczycić wieloma turniejami, między innymi wojewódzkimi turniejami klasyfikacyjnymi do lat 12, do 14. Możemy śmiało powiedzieć, że jesteśmy bardzo ważnym elementem jako Smoleckie Towarzystwo Tenisowe Return na mapie dolnośląskiego tenisa. W 2011 roku powstaje Smoleckie Towarzystwo Tenisowe Return, stowarzyszenie, które przejmuje jakby całą otoczkę związaną z organizacją różnego rodzaju turniejów, nie tylko amatorskich, ale również turniejów pod egidą Polskiego Związku Tenisowego. Organizujemy m.in. wojewódzkie turnieje klasyfikacyjne do lat 12, do lat 14 na terenie właśnie naszych kortów przy ulicy Śliwkowej. Bardzo istotnym elementem, myślę, że na skalę Dolnego Śląska jest nasz turniej nocny zwany Smoleriadą, którego początki są od roku 2009. Rok 2012, bardzo ważna data, ponieważ przychodzi pan Waldek Bigda, spotykamy się, rozmawiamy, dużo rozmów. Stara się mnie namówić do tego, żebym pociągnął jakby schedę po Adamie Smoterze, żebym dalej kontynuował jego wizję utworzenia wielkiej piłki nożnej w Smolcu. No, początki nie były łatwe, ze względu na to, że no, drużyna sama w sobie się troszeczkę rozpadła, nie było grup młodzieżowych, więc cała energia i całe zaangażowanie szło w to, żeby stworzyć nowe podwaliny pod nowe stowarzyszenie, które przejmie jakby schedę po LZS Sokół Smolec i powstaje Smoleckie Towarzystwo Sportowe Sokół Smolec. No, ciężki początek, ciężkie działania polegające na chociażby tworzeniu A-klasy, tworzeniu grup młodzieżowych. No, myślę, że udało się to osiągnąć w takim, a nie innym obrazie. Dzisiaj możemy mówić o tym, że Sokół Smolec to naprawdę silne, duże stowarzyszenie zrzeszające bardzo dużo dzieciaków, młodzieży, no i dorosłych.
Moja przygoda z Sokołem Smolec, a w zasadzie ze Smolcem, rozpoczęła się w 2011 roku. Jako młody trener Śląska Wrocław zostałem tutaj oddelegowany do Smolca, aby otworzyć filię Śląska Wrocław. No a w międzyczasie poznałem też lokalną społeczność, lokalnych trenerów i zawodników. Zostałem namówiony do gry w LKS-ie, w debiucie nawet zdobywając bramkę, z czego jestem bardzo dzisiaj dumny i miło to wspominam. Natomiast rok później już pod szyldem STS-u Sokół Smolec pełniłem rolę trenera w grupach młodzieżowych, no a kilka lat później, a dokładnie w 2015 roku zostałem prezesem całego stowarzyszenia.
Dzisiaj można powiedzieć, że Smolec zapasami stoi, ale początki były bardzo trudne. To były lata 2000, dokładnie w 2005 roku, kiedy rozpoczęliśmy zajęcia z dziećmi, z młodzieżą. Nie mieliśmy sali, nie mieliśmy budżetu, nie mieliśmy klubu, nic nie mieliśmy praktycznie. Mieliśmy trenera i na pierwsze zajęcia nikt nie przyszedł. Ani jedno dziecko nie przyszło na trening. Udało nam się później uzgodnić też z dyrekcją szkoły, żeby powiadomić wszystkich uczniów i przekazać im informacje dotyczące zajęć. To na następne zajęcia już nie mieliśmy miejsca na sali, było ich tak dużo. Także początki były trudne, ale no, mieliśmy, że tak powiem, dużo energii, mieliśmy wizję i przez te wszystkie lata udało się rzeczywiście zdobyć wiele medali Mistrzostw Polski, 3 medale Mistrzostw Europy. Mieliśmy zawodnika w kadrze olimpijskiej, Dawid Klimek był właśnie mistrzem Europy w zapasach klasycznych. Tych zawodników przewinęło się w sumie około 1000 dzieciaków przez te wszystkie lata. No i tyle, tak? Zgrupowania, obozy, zawody, rywalizacja. To były jedne z pierwszych zajęć, poza oczywiście zajęciami piłki nożnej, gdzie były zorganizowane właśnie dla dzieciaków ze Smolca i Sokolic. Klub powstał w 2005 roku. Pierwsze tygodnie, miesiące to była szkółka zapaśnicza Śląska Wrocław, ale za chwilę żeśmy utworzyli klub, uczniowski klub sportowy Tygrysy. No my wprowadziliśmy się do Smolca w 2000 roku i wtedy poznałem panią sołtys Mariannę Kowalską, świętej pamięci. To z nią przede wszystkim rozmawialiśmy dużo o sporcie, ale też o samorządzie. Będąc po raz pierwszy na sesji Rady Gminy, gdzie uchwalany był budżet, budżet to był zaledwie 20 parę milionów, dzisiaj to jest ponad 200, tak? Mieszkańców naszej miejscowości przebywało, zamieszkiwało około 1000 z kawałkiem, dzisiaj to jest około 10 tysięcy, tak?
Pamiętam ilość ulic, bo żeśmy sami przez zebrania sołeckie uchwalali te nazwy. Było ich w tamtych latach zaledwie 27, o ile dokładnie pamiętam. W tej chwili jest grubo ponad 200. Jestem ostatnim sołtysem, który był sołectwa Smolec w całości. W 2015 po dwóch moich kadencjach utworzyliśmy nowe sołectwa ze względu na rozrastającą się miejscowość. Powstały trzy sołectwa, to jest Smolec Zatorze, Smolec Centrum i Smolec Osiedle Leśne, czyli tutaj te nowe budynki, które powstały właśnie w ostatnich latach, tam gdzie były nie tak dawno pola i łąki.